Dzień dobry, w tym filmie pokażemy Ci, jak wypełnić dokumenty przed egzaminem, nasze szkolenia, quizy i lekcje przygotowujące do niego.
Dzień dobry, nazywam się Alicja Urbańska, jestem prezesem Ośrodka Kształcenia Elektryków Polskich Fentiks z siedzibą w Gliwicach. Współpracujemy ze Stowarzyszeniem Naukowo-Technicznym Mechaników Energetyków Polskich oraz z Fundacją Start Energetyka Polska, dzięki której możemy prowadzić właśnie bezpłatne szkolenia dla uczniów i studentów. Szkolenia oraz egzaminy z zakresu uprawnień energetycznych prowadzimy zarówno w wersji online, jak i stacjonarnie. Ponadto jesteśmy dumni, że nasza firma jest w stu procentach internetowa, gdyż u nas kupisz szkolenie przez internet, uzyskasz dostęp do bezpłatnych materiałów również przez internet, odbędziesz szkolenie i egzamin także przez internet. Zapraszam wszystkich serdecznie do skorzystania z oferty naszych szkoleń.
Bardzo serdecznie polecamy szkolenia firmy Fentiks.
Dziękuję za uwagę, dokumenty oraz pytania możesz przesłać na nasz mail i telefon. Serdecznie zapraszamy do kontaktu.